Dzień doberek, tutaj DRWAL Rębajło i witam was w historii kart Hearthstone. Jak wiemy, Hearthstone pełen jest legendarnych postaci, lecz nawet pośród zwykłych kart znaleźć można mnóstwo ciekawych historii. Na dziś przygotowałem odcinek o stworach, o których prosiliście mnie wiele, wiele razy. Zresztą wcale się wam nie dziwię, bowiem są to bardzo intrygujące, a zarazem złowrogie istoty. Bez przedłużania, w dzisiejszym odcinku dowiecie się, kim są BEZTWARZOWI. Są źli, są brzydcy i mają macki. To właśnie BEZTWARZOWI. Ich historia sięga daleko, bo aż do czasów starożytnego Azeroth. Był to okres tak zwanego Czarnego Imperium, gdy to na powierzchni planety panoszyli się przedwieczni bogowie. Beztwarzowi byli właśnie jedną ze stworzonych przez nich ras. Pierwotna nazwa naszych niemilców brzmi Enraki. Wraz z insektoidalnymi Akir służyli oni jako armia przedwiecznych bogów. Beztwarzowi pełnili w niej rolę nadzorców, generałów i strażników, dowodząc uwijającymi się dosłownie jak mróweczki Akirami. Największych, najpotężniejszych i najbardziej okrutnych spośród beztwarzowych nazywano Kytraxi. Te potworne wielkoludy przewodziły reszcie swoich mackowatych pobratymców. Tak czy inaczej, beztwarzowi wypełniali wolę przedwiecznych bogów i szli w pierwszych szeregach ich wojsk, gdy rozpętała się wojna z siłami tytanów. Jak wiemy, przedwieczni przegrali i zostali uwięzieni pod powierzchnią planety, zaś podobny los spotkał większość Enraki. Ci, którym udało się uniknąć śmierci lub niewoli, skryli się w najgłębszych czeluściach podziemi oraz w najczarniejszych głębinach oceanu. Ponownie beztwarzowych spotykamy wiele, wiele tysięcy lat później, podczas wydarzeń z gry Warcraft 3 The Frozen Throne. By dostać się do Króla Lisza, rycerz śmierci Arthas oraz podziemny władca Anub'arak wędrowali korytarzami w ruinach dawnego państwa Nerubian. Natrafili tam na grupę zagubionych krasnoludów, którzy przed swoją zagładą zdążyli zdradzić, że gdzieś w podziemnych czeluściach zbudziło się starożytne zło. Tymi istotami byli właśnie beztwarzowi.
Cóż to do cholery jest?
To potwory, o których wspominały krasnoludy. Uważałem je dotąd jedynie za legendy.
Co?
To beztwarzowi.
Dokładnie tak. Beztwarzowi, tkwiąc w ukryciu, nie próżnowali. Oczekiwali bowiem na sygnał od swoich mrocznych panów. Można ich więc spotkać wszędzie tam, gdzie swoje macki wpychają przedwieczni bogowie. W czasie kataklizmu wywołanego przez śmiercioskrzydłego, gdy służący przedwiecznym bogom kult Młota Zmierzchu wyszedł z ukrycia, wraz z nimi pojawili się również i beztwarzowi, siejąc strach i zniszczenie. Choć wyglądają jak przerośnięte kałamarnice, nie dajcie się zwieść pozorom.
Te stwory są znacznie bardziej inteligentne, niż nam się wydaje. Między sobą enraki posługują się dziwnym językiem brzmiącym jak zlepek mlaśnięć i syknięć. Jednakże, najprawdopodobniej poprzez telekinezę, mogą kontaktować się oni także z innymi rasami.
Chcesz ognia?
Co ciekawe, beztwarzowi dzielą się na kilka różnych podrodzajów. Niektórzy z nich osiągają iście monstrualne rozmiary, inni wręcz przeciwnie. W zależności od swojej roli mogą się oni skupiać na walce lub na mrocznej magii. Powiadają, że niektórzy z nich potrafią nawet manipulować swoją postacią, ewentualnie tworzyć bardzo sugestywne iluzje. Także lepiej miejcie oczy otwarte. Nigdy nie wiadomo, czy jeden z nich właśnie nie siedzi pośród was. Tak czy inaczej, to by było na tyle w tym odcinku Historii Kart Hearthstone. Pamiętajcie, aby swoje typy na następne karty pisać w komentarzach, a ja tymczasem żegnam się z wami. Nie bójcie się, na pewno jeszcze się zobaczymy.